Spotkaliśmy się tu, żeby podsumować zeszły rok, bardzo trudny rok dla nas wszystkich. Nie lubię oficjalnych wypowiedzi, zawsze staram się mówić od siebie i chciałam każdemu z osobna i wszystkim podziękować, bo bez was my by nie daliśmy by rady zrobić to, co udało się zrobić wspólnie razem z nami.
Fundacja Zustricz kojarzy mi się z szczerymi, dobrymi, sympatycznymi osobami, które budują właśnie tą fundację. Jest nam serdecznie miło, że współpracujemy, że możemy poznawać kulturę Ukrainy i także właśnie to dobro, które bije od osób z fundacji.
Ze spotkaniem oczywiście, z naszymi cotygodniowymi spotkaniami. No i z tym, żebyśmy w ramach tych spotkań starali się jak najlepiej sobie nawzajem pomóc i się poznać.
Przede wszystkim z zaufaniem i współpracą, a w ciągu ostatniego roku z tym, że wtedy, kiedy zaczął się konflikt na Ukrainie, mogliśmy się do Państwa zwrócić z prośbą o poradę i tłumaczenie naszych porad prawnych. Kiedy obywatele Ukrainy uciekali z zajętej ojczyzny, my dzięki Państwa współpracy mogliśmy tłumaczyć już przez telefon i udzielać porad prawnych w języku ukraińskim. I tak jest do dzisiaj.
Zustricz, чудове місце. І це місце, котре є таким місцем, яке пригорне, як мати, нагодує теплим словом добрим і в усьому є допомога. Я вважаю, що це з усіх місць, які є фундації різних організацій, ця найсерйозніша.
Фундація «Zustricz» у мене перш за все асоціюється з містом, куди ти можеш прийти, де тобі завжди будуть раді, де ти знайдеш коло однодумців. І це також місто, куди ти можеш прийти всією своєю сім'єю, і для кожного там знайдуться друзі і знайдеться заняття.
Коли чуєш слово «фундація Zustricz», то воно асоціюється з затишком і з теплими зустрічами, бо саме так є вже декілька років. Скажу чесно, що кожен, хто приїжджає до Польщі, потребує такого свого затишного куточка. Для мене цей куточок – це і фундація «Зустріч».
I'm from Project Hope, and we have a partnership with Zustricz currently. So through this partnership, Zustricz has been offering MHPSS services, so mental health and psychosocial support to Ukrainian refugees. Through this partnership, Project Hope is incredibly happy at the work that's been done with Zustricz. We are very proud to be working with a Ukrainian-led organization, and that Zustricz is offering services that are incredibly needed by refugees within Poland.
Активісти і професіонали роблять добру роботу, підтримуючи спільноту українську, але теж дбаючи про інтеграцію з польським суспільством, про добру співпрацю між громадською організацією, між муніципалітетом, іншими публічними інституціями і теж відкриті до співпраці.
Fundacja Zustricz kojarzy mi się z przyjaźnią. Jest naszym partnerem wieloletnim w Centrum Wielokulturowym i od lat pomaga nam przedstawiać i przybliżać kulturę ukraińską w Krakowie. Dziękujemy Wam bardzo, że jesteście naszym partnerem i tak naprawdę możemy powiedzieć, że jesteśmy przyjaciółmi od lat.
Fundacja Zustricz kojarzy mi się z fundacją, która od lat działa na rzecz ukraińskiego społeczeństwa tutaj w Krakowie, w ostatnich miesiącach zwłaszcza. I bardzo dziękuję za to zaangażowanie i za tą pomoc.
Fundacja Zustricz kojarzy mi się z przyjaciółmi. Zustricz oznacza spotkanie, a spotyka się zazwyczaj z przyjaciółmi. Ja w Fundacji Zustricz poznałem nowych przyjaciół.
Fundacja Zustricz to są tacy ludzie, którzy jeśli jest jakiś problem, jest coś do zrobienia, oni to robią. Niezależnie od wszelkich barier biurokratycznych, organizacyjnych, po prostu jeśli są jakieś problemy, coś trzeba załatwić, oni to robią. I to widać po tym, na jak wielu polach fundacja działa. Czy to nauka języków, czy kultura, czy żywność, czy noclegi, wszystko. Tak, jeśli coś trzeba zrobić, Fundacja Zustricz dla społeczności ukraińskiej, dla współpracy polsko-ukraińskiej zawsze jest i zawsze działa.
І це все завдяки тому, що сама організатор, сама Леся, котра це все створила своєю ідеєю, своєю душею і серцем. Так що хвала Лесі за це, а фундація робить дуже гарну роботу. Всього найкращого для зустрічі.
Дякую дуже фундації «Zustricz» за те, що вони існують, і за все те добро, що вони роблять для українців. Дякую.